Siema, z tej strony Dwax, to jest kolejny odcinek z Security Breach, D L C Ruin. E, oczywiście tak, e, tu ostatnio z segmentu wyskoczyliśmy, zjumpscarował nas Music Man, nie wiem w jaki sposób. Ale dobra, i skończyliśmy ostatnio tu. Tak, to jest pierwsze podejście, to już nie jest piąte, więc yy, chyba lepiej będzie mi się grało. Dobra, sprawdźmy szybko, czy tu nie ma prezentów jakichś, bo tu by był, mógłby być. To taki dorąbany prezent. Ale raczej tutaj prezencików nie uświadczymy, dobra. Wchodzimy do Venta. Gdziekolwiek wchodzimy teraz, bo to już jest nowa gra, w końcu gram coś, co nie wiem, coś, co jest dalej. Bo ten ostatni odcinek to dramat był, że ja pięć razy go musiałem nagrywać. Naprawdę. Dobra. W jakim miejscu my jesteśmy? Zrobiliśmy Fazbear'cie Notesy, uciekliśmy od tego Fazbeara. W jakim miejscu my jesteśmy teraz? Jakieś ventami poszliśmy? No długo się ładuje. Helpy nam nie pomaga. Helpy. Gra, nagrywanie. To, to widzowie czekają. Halo. Helpy. Hel... O, Helpy się u- mnie usłyszy w końcu, dobra. Tu by był też dobry scam, żeby... O, o, widzicie? Air Lunchbox. Okej, dobra, jak był tu prezent, to drugiego już nie będzie. Nie, schodzimy tu. Okej, w jaką stronę teraz? To wygląda, jakby dało się przejść, ale jednak nie. Dobra, chodźmy tędy. W końcu jakaś większa przestrzeń. No, no właśnie, ale co z nią? A, tu się da przejść, dobra. No chyba, że tak. Ej, ja kojarzę to miejsce. Jakbyśmy byli już pod Roxy.
Cassie, can you hear me?
Tak!
I finally have a clear signal.
Gregory, I shut down all the security nodes. I'm in the Roxy party garage. Am I close?
Almost. There's still one node left that's keeping the underground sealed.
Where?
Roxy's the final node. You need to deactivate her.
But...
Deactivate her and save me. Save me, Cassie, please. It's so dark down here.
Okej, czyli my wejdziemy tam, gdzie tego Springtrapa robi... Co? Ale jak my później uciekniemy? Dobra, jeszcze jest jeden security node. To wygląda, jakby było zepsute coś. Sprawdzam, czy nie ma tych...
Sekrecików dla mnie, ale chyba nie. Okej. O, jest. Chodź tu, chodź tu. No kuźwa. Przez opony nie da się przejść. Widzicie, ja mówiłem, żeby to sprawdzać. Sekrecik. To się da otworzyć? Nie. Tego kardy. Roxy. Sam nawet nie wiem, gdzie ja idę teraz. Konkretnie, ale idę gdzieś. He? Czekaj, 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 czekaj. A ja tyłem przez... Ja nawet się nie zorientowałem, dobra. Yo. Potężnie te palmy wyglądają. Kokardy. Dobra, ona jakby tu gdzieś była.
Roxy.
Cassie. Cassie.
You remember me?
Your special day. I remember. Your special day. Do you still like carrot cake? It has been some time since I saw you last. If I remember correctly, it is on the eleventh. I remember because you are number one. Twice. Have you booked your party? I'm sure your friends will show up this time.
Aha.
Cassie? What are you doing?
What? Ain't no way.
So sorry.
I love carrot cake. Happy birthday, Cassie.
Roxy. I'm sorry. I'm so sorry.
There is no excuses for that dimension. Okej, czyli już nie ma security notesu. What is this? Aha, my jesteśmy tutaj. No shit, to jest końcówka gry? What is this? E? To jest dziura, czy jej nie ma? Dobra, myślałem, że to jest dziura jakaś tu. A no, latarką mogłem poświecić, idioto. Zapomniałem, że ja latarkę jeszcze mam w tej grze.
Well on, that was the last security node. I have located the source of your friend's radio signal. It is coming from under the raceway. Warning, you are now leaving the Vanny network coverage zone. Okay. I understand. So... Tylko żebym ja znowu nie zakończył gry? Nie no, sześć minut jest. Co ty, Dawid, mówisz? Zakończył gry przed dosłownie zakończeniem, bo nie będę odcinka nagrywał na sześć minut, nie? Bro, czy my będziemy tą windą zjeżdżać? No jak windą zjeżdżać, jak ona zepsuta jest? Oh no, don't cry, motherfucker. You'll be... You'll... You'll about to see the George or, or something like this. Georgie. Jejku, te miejsce, nie? Czyli kanonicznie to było... Patrzcie, ta winda dalej żyje. A miała już nie żyć. Po raz pierwszy klikamy windę! Eee? Ona się nie zepsuła tam? Ja myślę, że jeszcze chore gówno na nas czeka. Długo zjeżdża się. Za chwilę wracam. Ogólnie to długo się tu zjeżdża. No way. Ain't no way. Dobra. Wchodzimy w to miejsce w końcu. Co jest? Troszkę jakby rozwalone. Ty, tu gdzie był Fredziol, to teraz jest przejście. Co jest? No why she's crying though? O, ale dziura. Nie wiem, czemu ona płacze. Przecież ona idzie zobaczyć Georgiego.
Ty, ale my nie byliśmy w takim miejscu. To jest jakaś nowa miejscówka. Okej. What? No tego to...
No! No, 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 no. Come on! Stupid flashlight!
Czyli gramy już bez tego nawet. A i tak go nie używam. Tu można się wykąpać. Haha! Dobra, idziemy. Są na pewno jakieś ukryte prezenty. O, właśnie o tym mówiłem. Fast token? Ain't no way, bro. Dobra, idziemy stąd. Albo i nie. I to jest dobre miejsce do ukrycia właśnie takich prezencików. Takie duże. O, dokładnie, o tym mówiłem. Dobra, fast token kolejny? Okej. Śmiesznie, jak będziemy musieli się wracać. Dobra, to miejsce jest dziwne, bo nigdy tu nie byliśmy. Wygląda też, jakby było coś z pizzerią związane. Okej. Kolejny fast token. What? Kolejny fast token? Ja że będziemy musieli się wrócić. Będzie na przykład five required.
I am a candy cadet.
What?
Come get your candy here. I have candy all day, every day. Candy, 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 candy.
Candy Cadet! Czajcie to? Dobra, zobaczmy.
Now I will tell you a story about a mother and her little boy who lived alone in a cabin in the dark woods.
Okej.
There was a monster in the woods, but the mother caught it and kept it locked in the basement. The monster always made scary noises at night, but the mother would tell the boy not to worry because it could never get out. Then she would sing the boy a lullaby to sleep. One day, the monster stopped prowling and instead listened and learned the lullaby.
The next day when mother went out to find food, the monster sang a lullaby from the basement. The little boy heard the lullaby and opened the door.
Oho. Oho. To już się rzeczy dziwne dzieją w tej grze. Już wszyscy umarli tak naprawdę. Ty, ale co my tu robimy? I...
Why are there burners everywhere? It's like the inside of an oven.
Ain't no way? What is this? Czy stąd Springtrap wychodził? Very prob... Probably. Wow, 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 wait, wait. Czy to jest przejście na drugą stronę? Jest. No to chyba trzeba było tu przejść. Uff, lipka. Fast token? Nie, comic page. Comic page. So we are down there. Okay. That sounds very interesting. Fast token? Ile tych fast tokenów jest? Ciekawe, czy będzie jeszcze jakieś zakończenie, nie? Tak, besides that. Dobra, chodźmy tu, bo to jest jedyne przejście już logiczne. Kocham to. Rób się, rób się, rób się. Powoli to schodzi, strasznie powoli. Dobra, mamy to. Gdzie to jest jeszcze zejście? Już niewystarczająco jesteśmy pod ziemią? A, bo to się wszystko zapadło. Georgie, gdzieś, gdzieś coś, co się pakował. To jeszcze będzie walka z Springtrapem na pewno. Czy to jest to miejsce, o którym myślę? Czy nie?
I don't think so. Da się wjechać tym. Jakaś czapusia, plecaczek. Ain't no way. What is going on? E, co to za myszka? Dobra. Ja mogę tego używać już. I jak ja jestem głupi. No dobra. Aha, a tu się nie dało przejść, czy się dało? Nie, myślę, że to jest to, co się do innego świata przenosi przed chwilą. Okej, no dobra. Nie będziemy kombinować, bo to jest jedyne, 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 jedno, jedyne przejście. O, to chciałem powiedzieć. Co z tym królikiem? Co z tą Owani? Bo ona da dalej jakby nie istnieje. Jakby to na pewno jeszcze nie wszyscy. I co to zrobiło? Nie gadaj, że muszę jeszcze raz to zrobić. Nie. To się nam zagadeczka trafiła? Oj. Jest machine. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Halo? Dobra, nie mogę już wyjść.
Gregory! Gregory! You okay?
Gregory?
You saved me! You saved me.
Gregory?
Oh no.
I... I'm Gregory. You're not Gregory. What are you?
I'm Gregory.
What? No!
Cassie! Get out of here! Run!
What? What?
To nie ma nic sensu tutaj.
Cassie, can you hear me?
Gregory? Is that really you? I mean, really you.
I've been trying to reach you all night. I'm not at the Pizzaplex. Something's trying to trick you.
You're a bit late. This thing in the basement sounds just like you. How do I know this is you for real?
Is there another option? You need to get out of there now.
How?
My friend has access to the building maps. Just follow his instructions.
Nice.
Run!
I znowu mnie nie obróciło.
Go right!
A, ona nam mi mówi, co, gdzie mam iść.
It's right behind you!
Dobra, co ja mogę zrobić? Nie mam biegu.
Keep going!
Ja tu ledwie co widzę coś.
Go right! Right!
No to idę.
Hurry!
No jejku.
Almost there!
Co się wrypałem chyba? George, miałeś mi pomóc, a teraz mnie zrobiłeś w bambuko. Zrobiłeś mi w bambuko. No zro zrobiłeś mnie w bambuko jak nic. Ja nie wiem sam, co o tym mam myśleć teraz. Się takie rzeczy odwalają. No co z Freddym? Przecież on nie zginął. On jeszcze nie zginął, też coś z Freddym będzie jeszcze. Na sto procent Freddy nie zginął jeszcze. Freddy is not dead yet. Something will be connected with him. I'll... <sighs> Coś będzie z tym związane, no ja wam to już mówię. I'm already sending you to that. Dawaj, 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 szybciej. Tylko co ja mam tam zrobić? Czy ja rzeczywiście muszę te kabelki zrobić? Bo on tam daleko był, on tam strasznie daleko był. A, to fajnie, że mi w takim miejscu sejwuje.
Go right!
It's right behind you! Keep going! Go right! Right! Hurry!
Co ten Giorgio mi mówi?
Almost there!
Może tu mam iść? Chyba nie. Dobra, nie wiem, chodźmy tu. Może nie zdążę, a może zdążę. Dobra, jednak tu trzeba było pójść.
Cassie, it's me. I think I need to explain a few things. You were never supposed to go to the Pizzaplex. That thing in the sinkhole tricked you. I really don't know what it is, but it's been trapped down here a really long time. The Mexus security program was designed to keep it hidden, but you shut down the security, and now it's free. It's not your fault. I know you did it for me, to save me. But we can't risk being followed. I'm sorry.
Gregory? No!
Okej. To jest koniec? Eee? Co? Ej, to nie ma sensu. Georgie jest złym gościem? No way. Przecież myśmy nim grali. On nas zabił? On nas steroryzował? Ale co da... Dobra, może nie będę to skipował, bo może coś będzie po napisach. Ain't no way, co jest? Nie wierzę, co ja, na co ja patrzę teraz? Czy są inne zakończenia w tej grze? Powiedzcie, że są. Powiedzcie, że są różne zakończenia, bo ja chcę więcej odcinków z tej gry niż tak nie chcę, żeby to było ostatni. Z przedostatnim takim gównem. Come on, no powiedzcie, że to nie koniec, no.
No jejku, te napisy bez sensu, ja wiem, o co chodzi. Dużo osób pracowało nad tą grą, widać. Jakieś różne studio też. No teraz to będzie wymienianie dopiero. No, myślałem, że będzie większe. D J Stref, okej. Sorry.
Cassie.
O. No właśnie to mówiłem. I tyle? Nie, tu są inne na pewno. Dobra, dziękuję za oglądanie. Myślę, że to będzie yy, odpowiedni odcinek. Jeśli to był ostatni level w grze, to chyba tyle, no. Co ja będę więcej grał. A jeśli jest, jakieś są inne zakończenia, to będę z tego nagrywać. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w jutrzejszym odcinku z F NAF Security Breach D L C Ruin, a jeśli nie, to może coś będzie, a może nie. Raczej chyba nie, bo będę na wakacjach, więc będzie długa przerwa, więc dziękuję za oglądanie. Widzimy się do następnego. Siema i yo.